Kamera, akcja, kultowe wtorki, czas zacząć. To ja, Igor Kwiatkowski. Pytacie, co u mnie? Wciąż jeżdżę ze swoim drugim solowym programem Tylko śmiech nas ocali po Polsce. Wydawało mi się, że no, do 2 lat będę grał ten program. Okazuje się, że nadal publiczność ma apetyt. Mam wrażenie, że to trochę z takim opóźnieniem działa, ale państwo rozumiem, że się pocztą pantoflową, a gdzie poczta pantoflowa? Internet. Przez to się źródło roznosi, że mnie na scenie roznosi, że mi się chce rozśmieszać. Używam też maszyny do beatboxu, śpiewam, tańczę, podskakuję. Pocę się przy tym niemiłosiernie i jestem mega szczęśliwy. Ani łatwo podrzuca się 100 kg do góry, także proszę mi wierzyć. Kocham to. Kocham to, więc jeśli chcecie zobaczyć szczęśliwego, nienormalnego faceta, który tylko marzy o tym, żeby was rozśmieszyć, serdecznie zapraszam. No to co? Miejmy nadzieję, że do zobaczenia. Biletyna pomoże nam się wspólnie spotkać.